Szanowanie. W zasadzie to są dla was darmowe pieniądze, więc y, głupio byłoby o tym nie powiedzieć. I to się tyczy dla dwóch ludzi, znaczy ludzi, <laughs> tak, dwie osoby konkretnie to dotyczy. Nie no nie, to dotyczy dokładnie yy, dwóch stron tutaj, o tak o, no. I mamy trzy zastosowania. Chodzi oczywiście o nasze turnieje, które są y, organizowane na serwerze, na organizowanie gier, no i o bilety. Y, Ja jeszcze tak tylko powiem, że powiedzmy sobie, sprzedałeś na Skinplace'ie itemy za sto dolarów, tak? I nie grasz w gry, ogólnie po prostu byłeś sobie tutaj i sprzedałeś itemy za sto dolarów z kodem KAGUR. To ważne. Wziąłeś sobie, wszedłeś, sprzedałeś itemy za sto do- dolków. Albo kupiłeś itemy za sto do sto dolarów. Jedno albo drugie. Naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. No i jesteś sobie taką osobą, która powiedzmy zrobiła sobie taką transakcję. I to jest ciekawe, ponieważ dla ciebie aktualnie mamy trzy możliwości na to, żebyś pozyskał sobie dodatkowe pieniądze za to, że po prostu to zrobiłeś. Yy, a więc tak, Skinplace jako sponsor kanału mm, zrobił nam takiego deala, że mogę zorganizować czternaście turniejów z ich tak jakby patronatem. I przez to, że mamy ich patronat, no to dostaliśmy za to yy, na to pieniądze, na te, yy, te. No i sytuacja jest taka, że na kanale bilety macie ogólnie rozpisane, ile kosztuje bilet. No i tak samo jest ogólnie na Halo Skins. I ja przez to, że wiem, że istnieją osoby, które korzystają ze strony, ale nie odbierają biletów, żeby was zachęcić w tym, aby w tej inicjatywie brać udział, mówię w ten sposób, że jeżeli zrobiłeś transakcję na Skinplace'ie za taką kwotę, przyjdź na kanał, wyślij po prostu screena, że to zrobiłeś i jak sam widzisz, dostaniesz za to bilety. Te bilety możesz użyć na trzy sposoby. Jeżeli chcesz, możesz dołączyć do turnieju, który organizujemy i do wygrania w nim jest yy, powiedzmy tam yy, piętnaście dolarów jako pojedyncza osoba, która by wygrała, no bo to się wiadomo gra w dwójkach, na team jest trzydzieści czy trzydzieści pięć dolarów, siedemnaście i pół dolara, przepraszam. Więc jeżeli chcesz spędzić sobie czas, to tak jest. Bil-, e, ogólnie turnieje staramy się organizować codziennie, jak tylko są na to chętni. Ale masz jeszcze dwie pozostałe opcje. Możesz sprzedać ten bilet komuś, kto nie chce brać udziału, y, w... mm, Znaczy nie chce na przykład sprzedawać czegoś na Skinplace'ie, nie ma czego robić na Skinplace'ie, nie ma możliwości, ale chce zagrać w turnieju i wtedy taki bilet powiedzmy, no w sensie ty sobie ustalisz jego cenę, ale ogólnie jego cena to jest dziesięć złotych, więc wtedy powiedzmy, że ty po prostu wziąłeś, zrobiłeś sobie zakupy za pięć dolków, komuś się akurat nie chce, y, aktualnie powiedzmy, y, robić tych zakupów albo mu się nie chce aktualnie niczego sprzedawać I on, y, powiedzmy, te dziesięć złotych będzie w stanie za ten bilet zapłacić, no bo tak, tak aktualnie sobie wyceniliśmy tutaj bilety i rzeczywiście po w takiej cenie chodzą, chodzą bilety na ten moment. To jest jakby jedna opcja. E, Druga opcja jest taka, że możesz przyprowadzić kogoś z zewnątrz, spoza se- e, naszego serwera, albo po prostu kogoś na serwerze znaleźć, dać mu ten bilet i on po prostu zagra tę grę za ciebie. I można coś takiego zrobić. I wtedy jego nagrody lecą do ciebie, jeżeli on wygra. Czyli możesz sobie tu przyprowadzić kogoś, kto po prostu według ciebie gra dobrze w grę, robić transakcje na Skinplace'ie, yy, dawać mu bilety, on będzie grał w turniejach i jeżeli będzie wygrywał, to co będziesz na tym zarabiał. Tak o. I twój effort w tym jest żaden. A myślę, że akurat yy, to, że ktoś sobie pogra w Ligę Legend yy, na jakimś Discordzie, a nie samemu sobie zagra w nią, jest żadną różnicą. Także tu myślę, że yy, akurat może to być spoko. No i dokładnie tak samo wygląda to na turnieju, y, który będzie za tydzień na Halo, czyli jeżeli zrobicie transakcję na Halo, y, to możecie tak samo dysponować tymi biletami. Dokładnie w ten sam sposób to wygląda. Turniej z Halo będzie duży, czterdzieści osób, C S yy, i yy, bilety są po dziesięć dolarów zakupu itemu, więc zapraszam. To chciałem tak powiedzieć, żeby ci, co nie wiedzą, żeby już wiedzieli, że jest taka opcja, żeby sobie dodatkowo nieco podskubać tutaj pieniędzy na naszej inicjatywie. No.